Szkoleniowiec Sokoła, pan Dominik Bednarczyk. Dzień dobry, panie trenerze.
Witam.
Panie trenerze, wygrywamy z D K S-em Dobre Miasto cztery do zera. Jak pan skomentuje dzisiejsze spotkanie?
Co do wyniku, to tu się u mnie nic nie zmienia, bo tak jak po sobotnim meczu z Zawiszą mówiłem, że, że wynik jest sprawą drugorzędną, to tak samo dzisiaj ten wynik nie jest, nie jest dla mnie jakimś zadowoleniem, ale, ale już gdzieś widać było to, co, to, co chcemy grać, to, co ja będę chciał, żeby drużyna grała, tak więc to cieszy i, i mam nadzieję, że, że będziemy szli w tym kierunku i, i, i to będzie wyglądać coraz lepiej.
Cieszą generalnie dwie rzeczy, przynajmniej mnie, bo jest to trzeci sparring, który nie przegrywamy pierwszej połowy, tak? Bo i, i ze Stomilem czwarty. Stomil, Olimpia, Elbląg, tak? Zawisza też mieliśmy remis do przerwy i tutaj też prowadziliśmy zdecydowanie cztery do zera, nasza, nasza pełna nominacja. No i przede wszystkim mnie cieszy zwycięstwo, bo pan co prawda tu jest niedawno, natomiast my jako kibice Sokoła od lutego, wiem, że mamy trzynastego lipca, od lutego czekaliśmy na zwycięstwo, więc tym bardziej to cieszy.
Ja się cieszę, że i staram się zawodnikom tłumaczyć, że też w meczu sparingowym trzeba budować tą pewność i tą chęć zdobywania bramek, nie zadowalać się jedną, drugą, tylko, tylko po prostu grać po kolejne bramki. Tak sobie założyliśmy, tak chcemy. No i mam nadzieję, że to będzie szło w tym kierunku, żeby po prostu w lidze też grać ciekawy futbol, ale ofensywny i, i żeby te mecze były i z bramkami, i, i z, dla kibiców miłe dla oka.
Dzisiaj znowu pan zagrał dwoma jedenastkami, ta pierwsza silniejsza, oparta o tych naszych doświadczonych, już zakontraktowanych zawodników i druga, no młodzież w zasadzie, tak? I teraz mam pytanie, czy ta jedenastka, która wybiegła, to by chciał, żeby pan tych wszystkich zawodników, którzy grali w tej, w tej pierwszej jedenastce?
Na pewno budujemy ten zespół, ale ja też muszę budować tą pierwszą jedenastkę i zgrywać gdzieś, którą mam potencjalnie w głowie na ten pierwszy ważny mecz w Jastrzębiu. Tak więc też na pewno gdzieś wiemy, ja wiem, kto, kto chciałbym, żeby, żeby był w tej jedenastce, ale pozytywnie, fajnie też druga połowa, paru chłopców młodych naprawdę fajnie, mimo że bez bramki, zagrało i, i, i wcale się nie zamykam, że jeszcze jakieś tam rotacje mogą być, tym bardziej, że, że dopiero dopinamy te umowy i, i myślę, że w tym tygodniu kolejni zawodnicy podpiszą kluby, kontrakty z klubem.
Spadkowicz z drugiej ligi to jest o tyle specyficzna drużyna, że w przeciągu kilku dni gra dwie takie nitki pucharowe, bo pierw jedziemy do Jastrzębia, a za chwilę, cztery dni chyba później, gramy tutaj w Turznicy. Jak pan podejdzie do, tych, do tego drugiego, zwłaszcza sparingu, czy o zwycięstwo i czy też to nie zaburza trochę, trochę cyklu przygotowań, bo wtedy mieliśmy grać, zdaje się, sparing z Łomżą.
Tak, no to jest taki ten ewenement drugoligowców, którzy się opuszczają szeregi i wpadają właśnie do okręgowego pucharu, ale to nie ma problemu, bo podejrzewam, że, że jeżeli będziemy mieli, a jest w grafiku sparring z, z Łomżą, to chyba myślę, że Związek Warmińsko-Mazurski pójdzie nam na rękę i wrzuci ten mecz pucharowy gdzieś tydzień czy dwa tygodnie później na którąś środę i, i z tym nie będzie problemu. Tak więc podchodzimy do tego spokojnie. Liga i puchar, ten na tym szczeblu wiadomo wyższym jest ważniejszy, ale oczywiście do meczów w Pucharze Okręgowym też będziemy podchodzić poważnie.
I zapytam się jeszcze o taką trochę wyższą piłkę. Wczoraj Lech Poznań, były pana klub, no wysoko zdecydowanie przegrał z mistrzem Kazachstanu jeden do pięciu. No naprawdę chyba nie przystoi mistrzowi Polski przegrywać i tak wysoko, i w takim stylu.
No gdzieś tam e, dla mnie wewnętrznie, oczywiście tak długo nie byłem tym zawodnikiem Lecha, ale, ale no gdzieś tam e, kroi się to serce gdzieś, bo, bo, bo jednak człowiek chciałby, żeby raz i, i klub, w którym się było, a dwa, wiadomo, jedyny reprezentant e, na tej arenie najważniejszej próbował gdzieś być wyżej, a nie odpadał od razu w tych preeliminacjach. Tak więc no, to też pokazuje, ile, ile jeszcze pracy w polskiej piłce trzeba i, i, i podstaw w tych niższych klubach, żeby, żeby ten zachód gonić, bo, czy nawet już wschód, bo, bo przegrywamy z Dalekim Wschodem. Tak więc no nie, nie, nie oglądało się to miło, ale no tak jak mówię, no mam nadzieję, że, że tam też ludzie będą wyciągać wnioski i przynajmniej Lech w jakichś pucharach się złapie.
To dziękuję bardzo i widzimy się w sobotę na sparingu z Gedanią Gdańsk.
Dziękuję bardzo.